Cześć, dzień dobry. Dzisiaj pogadamy sobie o tym, jak udało mi się zbudować genialny lejek sprzedażowy ofertowe od klientów dwadzieścia cztery na siedem. Przede wszystkim chciałem zacząć od tego, że jeżeli dopiero startujesz z biznesem, warto jest wszelkiego rodzaju lejki marketingowe walidować sobie za pomocą reklamy płatnej, ponieważ szybciej dostaniesz feedback od rynku, czy to działa. Partnerami kanału są Web to Learn, narzędzie do tworzenia i sprzedawania kursów online, BeTimes, narzędzie do budowania stron sprzedażowych i zegarków odliczających czas do końca kampanii, Kru kropka p l, hosting dla Twojej strony internetowej oraz domeny, TPay, najlepsza bramka płatności dla Twojego biznesu. Top Online, topowa agencja S E O w naszym kraju. Piotr Kamiński kropka e u, strony, które zarabiają na siebie ze zniżką minus trzydzieści procent. Linki do partnerów znajdują się w opisie. Czy to nie działa? I wtedy pod to, co Ci zadziałało, możesz budować ruch organiczny. W moim przypadku, kiedy mam już biznes rozwinięty na pewnym etapie, generuję ruch organiczny, mam zbudowane kanały marketingowe, to ja dużo rzeczy waliduję sobie organicznie, bez potrzeby puszczania reklamy, ale w dalszym ciągu reklama płatna jest w stanie ten proces przyspieszyć. Przede wszystkim ja muszę wyjść od tego, skąd ja generuję ruch. I w moim przypadku ruch generuję YouTube'em, czyli oglądacie moje darmowe materiały i jesteście kierowani na, na zakładkę konsultacyjną e, oraz piszę bloga. Tutaj mamy gdzieś blog post, mamy blog post. Czyli mam dwa główne kanały, które generują mi pasywnie ruch. Tak? Codziennie ktoś coś wyszukuje w internecie i trafia na moje treści. I ja kieruję Was na stronę opt-in page, opt-in, czyli taką, gdzie możesz wypełnić formularz. I ja tutaj informuję, że jest do odebrania piętnastominutowa konsultacja. I tutaj już mam tych konsultacji tak dużo, że tak naprawdę pomaga mi już zespół obdzwaniać klientów, bo nie daję sobie sam rady. Ja skupiam się na tworzeniu treści, a zespół już zajmuje się obsługą klienta, telefonami i tak dalej, ale ja oczywiście też staram się dzwonić, kiedy, kiedy dostanę powiadomienie i widzę, że coś przyszło nowego, to staram się na bieżąco odzwaniać. Bardzo ważny jest timing, czyli czas, w którym oddzwonimy do tego klienta. Im szybciej oddzwonimy, tym większa szansa, że dojdzie do konwersji sprzedażowej. Eee, I tak, niedawno wpadłem na pomysł, słuchaj, e, słuchaj Tomek, generuję duży ruch e, wokół gdzieś tam moich tematów, a tych ludzi na konsultacje przychodzi mały procent w porównaniu do wszystkich kanałów i zasięgów, które generuję. Więc co należało zrobić? Otworzyć mini projekcik w w w kropka darmowa grupa kropka p l.
I taką grupkę sobie otworzyłem szkoleniową, gdzie dzielę się materiałami, zbieram społeczność oraz zbieram feedback. I tutaj, żeby do niej dołączyć, ja zbieram maile. Ktoś podaje mi maila, dołącza do grupy i dopiero jest skierowany na Facebooka. A na Facebooku ma za zadanie odpowiedzieć, jaką firmę prowadzi, podać link do strony internetowej oraz ile wydaje na marketing. Jeżeli te wydatki na marketing są na poziomie sensownym, które ja gdzieś tam akceptuję, to zapraszam taką osobę na prywatnego Facebooka, czyli dzieje się bardzo dużo różnych aktywności. Czyli ja mam bloga, ja mam filmiki na YouTubie, które kierują oprócz darmowej konsultacji, która jest główną konwersją, kieruję również na, może uda mi się zamknąć WhatsAppa, a dobra, już tam informację dostałem, że przelewik jakiś przyszedł. Dobra, piętnaście minut konsultacji, a opcja druga, no to darmowa grupa kropka p l, która też jest opt-in page'em. Oraz, słuchajcie, darmowa grupa kropka p l. Oraz blog również kieruje na darmową grupę w postaci exit pop-upa, który wyświetla się na komputerach. Zobaczcie, wchodzę na tomasz guzik kropka p l, tutaj mam stronę, ciach, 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 można sobie poczytać, co robię i tak dalej. I wchodzi exit pop-up, dołącz do zamkniętej społeczności. I tutaj można sobie wypełnić maila. Czyli to są dwie aktywności, które ja wykonuję, żeby rozwijać sobie darmową społeczność. Jeżeli jest darmowa społeczność, to ja gromadzę maile i mogę im coś wysyłać z automatu. Ja mogę kolejkę mailową stworzyć na cały rok tak naprawdę do przodu. Staram się co jakiś czas dopisywać te maile do kolejki. I to jest piękne, że mając moje zasięgi i wiedzę, ja już pasywnie generuję tych ludzi do grupy. Codziennie ktoś dołącza sobie nowy. Kilka osób dziennie sobie dołącza do tej grupki i cały czas trafia w moją kolejkę mailową. I tu różnego rodzaju robię feedback, proszę o odpisanie na maila, żeby, żeby podzielić się swoją historią, jak zaczynałeś karierę zawodową i tak dalej. Bardzo fajne, merytoryczne maile, które mogą tak naprawdę kapać przez cały rok i sprzedawać różne moje rzeczy. Konsultacje, mentoringi, kursy online. Teraz bardzo mocno będę rozwijał właśnie tą ścieżkę kursów online. I to sobie wszystko idzie i będzie pasywnie sprzedawało, ale też gromadziło większą ilość osób zapisanych na konsultacje. Co robię na dalszym etapie po zapisie na konsultację obecnie? Ja będę teraz testował kolejny model, ale tak naprawdę dzisiaj kieruję na swojego prywatnego Facebooka. Dlaczego to robię? Bo dzielę się o zwykły, organiczny Facebook.
Bo dzielę się tam merytoryczną wiedzą, e, jakieś różne fajne case'y, historie opowiadam, storytelling. E, ostatnio była u mnie telewizja w domu, no to zrobiłem historię z tego, zbudowałem posty. Cały czas tam się dzielę jakąś merytoryczną wiedzą z dokumentowania życia przedsiębiorcy, więc mi zależy, żeby część osób, która zapisała się na konsultację i trafiła na mojego prywatnego face'a, że nawet jeżeli dzisiaj nie dojdzie do tej transakcji, to będziemy mielić postami, postami, postami. Tutaj sobie to zaznaczę. Posty, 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 posty. I ostatecznie dojdzie do jakiegoś dealu, tak? Więc tak to wygląda. Wchodzimy sobie w tutaj... Co to może być? Jaka tu może być ikonka? Traffic. Conference. Zaraz to znajdziemy. Zaraz to znajdziemy. Ho, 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 ho. No dobra, nie widzę, nie widzę. No ale przypuśćmy, że tutaj te- telefon, tak? Czyli finalnie prowadzimy do rozmowy telefonicznej, zarówno z landinga, jak i z postów. Tak? Moje posty mają przekonać, że ktoś napisze do mnie na Messengerze, a znowu z Messengera przekieruję go na rozmowę telefoniczną i tam na przykład co trzeci, co czwarty klient, który ze mną porozmawia, finalnie zapłaci i dojdzie do jakiejś fajnej transakcji. I to jest bardzo fajne, że na moim etapie biznesowym to już jest perpetuum mobile, które działa organicznie. I tego schematu nie da się tak zero-jedynkowo skopiować do Twojego biznesu, bo tak naprawdę on może u Ciebie nie zadziałać i potrzebujesz innego lejka sprzedażowego. Ale we wszystkich modelach biznesów B dwa B usługowych, konsultacyjnych, konsultingowych, myślę, że ma prawo to zadziałać w, w wielu przypadkach, żebyś chociaż przetestował. Czyli co robimy? Tworzymy content. Ja tutaj gdzieś na prezentacji pokażę Wam jakiś stary film na YouTubie, jakikolwiek, na przykład z wczoraj. I e, zobaczcie, jak wygląda mój opis. Ciach, i tu wchodzę w szczegóły i tu znajdziemy opis. Dołącz do bezpłatnej grupy, czyli to jest lead magnet darmowy. Później jest propozycja kupna mojego e-booka, żeby już jakaś kasa pasywnie sobie kapała. Następnie mamy już darmową konsultację i tą konsultację wyświetlamy, zanim ktoś rozwinie opis. A tu już są takie mniej znaczące call to action, czyli sprawdź moją ofertę, wejdź na mojego Instagrama i tak dalej, i tak dalej. Bo sporo osób do mnie pisze, ogląda mnie na YouTubie, a potem znajduje mnie na Instagramie i pisze do mnie, więc dodałem tutaj profil na Instagramie, żeby zwiększyć ilość tych zapytań.
Tutaj potem daję partnerów kanału, którzy ze mną współpracują, którzy pozwalają, że mój kanał się jeszcze szybciej rozwija, a na końcu daję opis. Tutaj akurat nie miałem czasu zrobić opisu, więc go nie zrobiłem wczoraj. Dzisiaj myślę, że już to będzie zrobione na tym nowym filmie. Ale chodzi o to, że ja mam tutaj zachęcenie do konwersji. Zarówno na grupkę darmową, jak i konsultacje. Jeżeli wejdziesz na bloga, to wszystkie tutaj czynności, które możesz podjąć, kierują na tą stronę z darmową konsultacją. Każdy artykuł na blogu, ja mogę sobie kliknąć, przeczytać jakiś artykuł i zobaczcie, że tutaj na końcu takiego artykułu ja zawsze kieruję, zobaczcie, ktoś sobie przeczytał instrukcję, jak takiego MailerLite'a ogarnąć. I mamy przycisk odbierz konsultację, tak? Mamy też bezpłatna konsultacja w menu. Ktoś sobie kliknie w to menu i zobaczcie, zostanie przekierowany i tutaj już może wypełnić sobie konsultację. Ja mam dosyć ciekawą konwersję na tej stronie, bo dochodzimy do około dziesięć procent, czyli na sto wejść mam tak naprawdę dziesięć formularzy, więc jest całkiem ok. Osoby z zagranicy kieruję na WhatsAppa. Z tego względu, że problem jest z tymi numerami zagranicznymi, nie zawsze jestem w stanie się fajnie dodzwonić. Tutaj też jakieś opinie klientów, darmowa konsultacja, powrotnie tutaj formularz. Czyli to jest moja główna konwersja w biznesie na sprzedawanie usług high ticket i tutaj sprzedaję usługi za kilka tysięcy w górę i często w abonamentach miesięcznych. A tutaj ta darmowa grupa i te zbieranie maili ma za zadanie sprzedawać tańsze rzeczy. W tej chwili nagrywam kurs online, puściłem jeden mailik i już dwa tysiące złotych ze sprzedaży w prze-, przedsprzedaży wpadło. E, jakieś mentoringi robię, takie rzeczy za tysiąc złotych miesięcznie i też już mi się fajna grupka zbiera, jakieś konsultacje. E, i, i to wszystko dzieje się bardziej na tej płaszczyźnie, na tym etapie. A ci ludzie, którzy wypełniają tą konsultację, uwierz mi, to nie są ludzie, którzy dzwonią po darmówkę, bardzo rzadko mi się zdarzają takie osoby. One często od razu chcą tutaj, mają intencję przede wszystkim zakupową. Warto, można też to komunikacyjnie na tej stronie konsultacyjnej ograć, żeby tutaj też, yy, komunikacją, w jaki sposób jest napisany copywriting, w jaki sposób my się wyrażamy, żeby to miało wpływ na to, jakie osoby do nas trafiają. Ja tutaj też wymieniłem usługi, w jakich obszarach jesteśmy w stanie pomóc i myślę, że to się sprawdza. Ta strona nie jest jak Bóg wie jak schludna, Bóg wie jak ładna, Ale spełnia jeden najważniejszy cel, działa. I tutaj jeszcze jest moje zdjęcie symbolizujące, że ta konsultacja będzie się odbywała w formie telefonicznej, żeby ktoś też sobie wyobraził, jak to będzie wyglądało. Eee, jak chcę zwiększyć jeszcze ruch na tych płaszczyznach, bo przypuśćmy, że chcę to zeskalować, chcę jeszcze więcej tego robić, no to możemy wykonać pewnego rodzaju aktywności. Możemy wykonać, na przykład u nas bardzo fajnie działają TikTok Adsy, które bezpośrednio kierują na stronę konsultacyjną. Aktualnie je wyłączyłem z tego względu, że już nie dawaliśmy sobie rady z ilością zapytań w biznesie, bo, bo ta machina kontentowa po prostu działa, <laughs> jest naoliwiona i myślę, że już jestem jednym z liderów na rynku marketingu internetowego, bo, bo jak dopalamy jeszcze, to mam po osiem dziewięć zapytań dziennie, wyobraźcie sobie. W skali miesiąca to są potężne liczby, biorąc pod uwagę jeszcze skalę mojej działalności. E, dobra, więc tutaj będzie TikTok. E, co jeszcze możemy robić? Facebook Adsy, Facebook Adsy. Przede wszystkim mogę użyć jakiegoś remarketingu z YouTube'a, bo mam fajne grupy remarketingowe. Mogę tych ludzi nie tylko kierować na darmową konsultację, ale też do tej darmowej grupy, żeby zbierać sobie maile. I wtedy, jeżeli chcę, żeby te reklamy mi się zwracały bezpośrednio, to ja zamiast tutaj kierować do grupy facebookowej, ja mogę zrobić zakładkę One Time Offer. Jest tutaj taki, taka zakładka, przypuśćmy, nazwijmy to Upsell. Eee... <clears throat> One Time Offer. Momencik, odpiszę panu. Odezwę się za piętnaście. Dobra, one time offer. Mamy tutaj jednorazową propozycję. I tak, wchodzimy sobie, darmowa grupa, one time offer, czyli ktoś wypełnia na tej stronie, darmowa grupa, ktoś wypełnia ten formularz i od razu jest jakaś propozycja. Ja muszę tutaj jakiś uniwersalny produkt stworzyć dla przedsiębiorców za kilkadziesiąt złotych, żeby mieć możliwość napędzania ruchu właśnie na przykład Facebookiem, YouTube'em, TikTokiem z reklam płatnych, żeby zdobywać do nich maile, ale też od razu na tym etapie, żeby mi się to zwracało, czyli przechodzimy z One Time Offer, lecimy do kolejki maili. I tu już wszystko się dzieje tak, jak się działo. Taka kolejka może przez rok czasu pozyskiwać dla nas dane i każdego dnia cieszyć się z nowych adresów e-mail. Bo warto by było, żeby tak w skali na przykład miesiąca dwa trzy tysiące adresów przybywało. Jest to wtedy fajny potencjał do, do skalowania tego biznesu e-mail marketingiem i generowaniem ruchu.
Można oczywiście jeszcze tutaj budować sociale, e, na przykład Instagram jest bardzo fajnym źródłem, ale nie za bardzo lubię ten Instagram, dlatego na razie jest mnie tam mało, ale coś tam sobie ten Instagram działa. Instagram w bio możemy oczywiście zamieścić link do konsultacji, czy też do darmowej grupy i w dalszym ciągu generować ten, ten ruch. Niektórzy jeszcze generują tutaj, dokładają kolejny etap, czyli na przykład kierują do odebrania darmowego wideo, a pod darmowym wideo kierują do przycisku zapisz się na konsultację. U mnie szczerze działa lepiej ta opcja, bo już przetestowałem chyba wszystko w tej agencji reklamowej. U mnie działa lepsza opcja bezpośrednio kierowanie na konsultację, nawet zimnego ruchu, bez problemu ludzie się zapisują, więc jak najbardziej to działa. Mamy później tutaj oczywiście posty facebookowe <clears throat> i tak dalej, i tak dalej. I to się wszystko napędza. I to jest bardzo ważne, żeby napieprzać ten content marketing do takiej skali, żeby tak jak u mnie stworzyć te perpetuum mobile, żeby ten ruch organiczny już generował nowe zapisy na automacie. Zobaczmy sobie. Ja mam w tej chwili około czterdziestu tysięcy miesięcznie wyświetleń i to już w połączeniu z blogiem. Zobaczmy. Tutaj mam powyżej trzydziestu siedmiu, ale to jest dwadzieścia osiem dni. Jeżeli weźmiemy pod uwagę, że miesiąc ma trzydzieści lub trzydzieści jeden, no to tu będzie około czterdziestu tysięcy wyświetleń. Dodatkowo, jeżeli weźmiemy pod uwagę bloga, zobaczymy, co tam się dzieje, bo ten blog też cały czas rośnie, to kilka osób dziennie do tej grupy mojej trafia. I to jest kilka osób to pozyskanych totalnie za free. No, tutaj mamy już prawie sześć tysięcy użytkowników, pewnie niedługo też skoczymy do siedmiu tysięcy, bo, bo te wzrosty są ostatnio bardzo mocno zauważalne, więc to mi daje kilka osób dziennie do darmowej grupy, tak? I tych zapytań organicznych też jest na tyle w konsultacjach, że nie jestem w stanie tego obrobić. E, więc powoli wdrażam tutaj zespół, żeby mi pomagał i, i obdzwaniał tych klientów. Mam już pewnego rodzaju skrypty. Na tej zamkniętej grupie, o której powiedziałem, jest link do skryptu w ogóle, jak rozmawiać przez telefon z klientami, żeby maksymalna ilość tutaj użytkowników trafiała, kupowała nasze produkty. I bardzo ważne jest, żeby po takiej rozmowie telefonicznej nagrać, mm, nagrać takie wideo podsumowanie za pomocą aplikacji Loom. Czy mam coś takiego jak wideo? Będziemy musieli to ubrać jako YouTube, ale to będzie filmik nagrany aplikacją Loom. Strzałeczka i dopiero z, yy, tutaj wysyłamy S M S-em Link do płatności za pomocą EasyCard. Na przykład dzisiaj sobie wysłałem klientowi takiego linka, za pięć minut miałem środki na koncie, więc bardzo fajna metoda i to powinno kierować już do transakcji, czyli wysyłamy po rozmowie telefonicznej na maila i es em esem w, w dwa miejsca. Podsumowanie wideo oferta nagrana Loomem oraz link do płatności EasyCard. I to już się zamienia na pieniądze, na money. <laughs> A w tych mailach powinniśmy przeplatać bardzo dużą wartość i merytorykę, budować relacje z tym człowiekiem, ale jednocześnie kierować go, przemycać różnego rodzaju produkty, żeby to się fajnie, pasywnie sprzedawało i generowało jakiś taki biznes na automacie. Więc to jest bardzo fajna opcja, żeby sobie zrobić taki automat i niech te produkty twoje wirtualne sprzedają się cały czas. Jeżeli chcesz, abym zbudował dla Ciebie lejek sprzedażowy, żebym pomógł Ci biznesowo, marketingowo ugryźć temat, to wejdź na darmowa rozmowa kropka p l, zadzwoń sobie na ten numer lub napisz do mnie na tego maila, ale najlepiej jakbyś wypełnił formularz, wskazał sobie godzinę, o której chcesz ze mną pogadać. Porozmawiamy i sprawdzę, czy będę w stanie pomóc w Twoim przypadku. Pozdrawiam serdecznie, Tomasz Guzik, cześć.